Władimir Pietrowicz Diemichow, naukowiec, wariat, prowadził szalone i przerażające eksperymenty medyczne. Między innymi stworzył psa z dwoma głowami. I z tego jest znany, chociaż prawda jest taka, że dzięki temu stał się pionierem transplantologii. Posłuchajcie. Władimir Diemichow urodził się osiemnastego lipca tysiąc dziewięćset szesnastego roku w rodzinie rosyjskich chłopów mieszkających w małym gospodarstwie rolnym w północnej części obwodu Wołgograd. Jego ojciec zginął podczas rosyjskiej wojny domowej, kiedy Diemichow miał około trzy lata, więc on i jego brat i siostra byli wychowywani przez matkę, Dominikę Aleksandrowną, której udało się zapewnić im dobre wykształcenie. Diemichow był zainteresowany układem krążenia ssaków i wiadomo, że zainspirował go Pawłow, jego eksperymenty na psach. Badając fizjologię wydzielania śliny, stwierdził, że psy wydzielają ślinę nie tylko w trakcie posiłku, ale także w reakcji na bodziec, który posiłek poprzedzał. W tym celu Pawłow wszczepił zwierzętom urządzenia do pomiarów. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku Diemichow rozpoczął studia na Uniwersytecie Państwowym w Woroneżu, gdzie w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku stworzył pierwsze na świecie sztuczne serce i z powodzeniem wszczepił je psu, który przeżył dwie godziny po operacji. Opis tej przełomowej pracy został opublikowany w kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku w Uniwersyteckiej Gazecie Studenckiej, a w następnym miesiącu został zaprezentowany innym studentom na konferencji naukowej. Wkrótce po ukończeniu studiów Diemichow został wcielony do służby wojskowej i został żołnierzem Armii Czerwonej. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku służył na froncie jako patolog. Działał między innymi w Chinach i Japonii. Tutaj szybko dodam ciekawostkę historyczną. Opracowując ten materiał, korzystam z rosyjskich źródeł i w rosyjskich źródłach pisze się inaczej o drugiej wojnie światowej. Zacytuję. Gdy w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku Związek Radziecki został wciągnięty do drugiej wojny światowej. No właśnie, taka ciekawostka. Diemichow do domu wrócił pod koniec wojny z licznymi medalami i odznaczeniem wojskowym. Ożenił się w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku urodziła się jego córka. Po wojnie Diemichow wznowił pracę na Wydziale Fizjologii na Moskiewskim Uniwersytecie Państwowym, gdzie kontynuował swoje eksperymentalne badania, ostatecznie przeprowadzając udane przeszczepy serca i płuc u stałocieplnych zwierząt. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku przeniósł się do Instytutu Chirurgii w Moskwie, gdzie pod koniec lat czterdziestych zaczął eksperymentować z transplantacją wątroby i nerek. Spędził lata pięćdziesiąte na prowadzeniu badań nad chirurgią transplantacji narządów, stale doskonaląc swoje techniki eksperymentalne. Na początku lat pięćdziesiątych głównie przeszczepiał serca psów. Sukcesem był pies z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku, który po przeszczepie przeżył aż siedem lat.
Ostatecznym celem jego badań wdrożenie transplantacji narządów do praktyki klinicznej u ludzi. W lutym tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku w swoim prawdopodobnie najdziwniejszym eksperymencie przeszczepił głowę psa innemu psu, wykorzystując połączenia naczyniowe do serca psa gospodarza. Ignorując potępienie ze strony krytyków, kontynuował tę szczególną linię eksperymentów, odnosząc z czasem coraz większe sukcesy. Jego praca nad transplantacją była szeroko relacjonowana w Związku Radzieckim, gdzie była stale krytykowana za nieetykę, ale dopiero pod koniec lat pięćdziesiątych wiadomość o jego eksperymentach rozeszła się po świecie. W rzeczywistości, zanim amerykańscy chirurdzy dowiedzieli się o przeszczepach głowy psa Demikowa w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku, wykonywał te zabiegi już od pięciu lat. Aby zobrazować Wam, jak to wyglądało, przytoczył artykuł Szalone pomysły radzieckich naukowców z serwisu W P. Tutaj jest to dobrze opisane. Demikow stworzył między innymi dwugłowego psa, wszczepiając nad głową dorosłego owczarka niemieckiego głowę wraz z fragmentem tułowia znacznie mniejszego szczeniaka. Zwierzęta były połączone wspólnym krwiobiegiem, istniała również zależność neurologiczna. Gdy głowa owczarka piła wodę, głowa szczeniaka wykonywała podobne ruchy. Poza tym psy były jednak do siebie nieprzyjaźnie nastawione. Duży pies usiłował pozbyć się przeszczepu, a głowa małego próbowała się bronić. Prezentacja dwugłowego czworonoga przeprowadzona w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku wywołała sensację w świecie naukowym. Warto przy tym pamiętać, że choć te eksperymenty wydają się makabryczne, to dzięki nim udało się zdobyć cenną wiedzę, pozwalającą między innymi na rozwój transplantologii. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku Demikow dołączył do Instytutu Medycyny Ratunkowej, gdzie pozostał aż do przejścia na emeryturę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Jego głównym celem było dążenie do wprowadzenia do rutynowej praktyki chirurgicznej przeszczepiania ważnych narządów u ludzi. Pomysły Demikowa początkowo spotkały się z dużym sceptycyzmem, ale zachował spokój i był w stanie odpowiedzieć na wszystkie pytania, które zadawali mu jego krytycy. Chętny do dzielenia się swoimi pomysłami i odkryciami z innymi lekarzami z całego świata, zawsze witał gości w swoim laboratorium, aby ci byli świadkami jego eksperymentów. Amerykańscy lekarze zaczęli poznawać jego innowacyjne techniki w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy wielu z nich wyjechało do Związku Radzieckiego, aby przyglądać się pracy sowieckich chirurgów. Do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku opinia amerykańska uległa zmianie i stopniowo zaczęło przechodzić przez myśl ludziom, że pewnego dnia uda się przeszczepić ludzkie narządy.
Szczególnym wielbicielem jego pracy był południowoafrykański kardiochirurg Christian Barnard, który dzięki badaniom eksperymentów Demikowa przekonał się, że przeszczep ludzkiego serca jest realną możliwością. Barnard dwukrotnie odwiedził laboratorium Demikowa w Moskwie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym i sześćdziesiątym trzecim roku i zainspirowany tam swoimi obserwacjami z powodzeniem przeprowadził pierwszą na świecie operację przeszczepu serca w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Później przypisał wcześniejsze eksperymenty Demikowa za umożliwienie tego wszystkiego, nazywając go ojcem transplantacji serca i płuc. Demikow zmarł w wieku osiemdziesięciu dwóch lat dwudziestego drugiego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w wyniku tętniaka w swoim małym mieszkaniu na obrzeżach Moskwy. Chociaż w późniejszym życiu otrzymał różne odznaczenia, w tym Nagrodę Państwową Z S R R, prawdziwa wartość eksperymentów Demikowa nie została uznana przez Rosję aż do jego śmierci, kiedy to został odznaczony Orderem Zasługi dla Ojczyzny. Dzięki za obejrzenie do końca. Dajcie znać, czy słyszeliście o eksperymentach Demikowa, czy w ogóle słyszeliście o tym człowieku, bo o rosyjskich eksperymentach dużo można usłyszeć. No niezwykle ciekawym tematem, myślę, jest ten dwugłowy pies, o którym wspominałem. Jednakże pragnę zauważyć różnicę między Związkiem Radzieckim a trzecią Rzeszą w przypadku eksperymentów. Rosjanie dość szeroko eksperymentowali na zwierzętach, raczej nie bali się ich zabijać i nie bawili się w humanitaryzm wobec zwierząt, choćby łajka wysłana w kosmos. Niemcy też tak robili, ale raczej z ludźmi. Dzięki za obejrzenie do końca. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, o czym chcecie kolejną biografię. Zapraszam Was na Instagrama Światowej Historii, grupę na Facebooku na Osi Czasu oraz kanał Światowa Historia. Trzymajcie się. Cześć.